Być może pamiętacie jeszcze moją opowieść o rzece Fleet. Jeśli nie pamiętacie lub nie słyszeliście tej historii, w komentarzu pod filmem zostawiam link. Rzeka Fleet to jedna z 13 ukrytych rzek Londynu. Dziś opowiem Wam o kolejnej, a mianowicie o rzece Walbrook. Walbrook jest jedną z najkrótszych rzek stolicy, a historycy sprzeczają się o jej źródła, chociaż wiele dowodów wskazuje na to, że swoje początki bierze w świętej studni, która znajdowała się w Shoreditch. Nazwę rzece prawdopodobnie nadali Rzymianie. Ma ona związek z murami miejskimi i częściowo bieg tych miejskich obwarowań pokrywa się właśnie z korytem rzeki. Walbrook nigdy nie była rzeką używaną do żeglugi, w przeciwieństwie do rzeki Fleet. Strumień był zbyt wąski i płytki, a w dodatku tereny wokół rzeki były bagniste. Rzymianie uregulowali i osuszyli brzegi i zabudowali budynkami drobnego przemysłu. Pojawiły się tu młyny i garbiarnie, a produkowane przez nich zanieczyszczenia lądowały oczywiście w rzece. Po pewnym czasie woda w Walbrook nie nadawała się do picia. Aby zapewnić wodę coraz większej ilości osiedlającym się wokół rzeki mieszkańcom, Rzymianie w różnych częściach miasta uruchomili pompy łańcuchowe. Archeolodzy odkryli fragmenty tych machin. Rzeka miała wiele odnóg. Świadczą o tym mapy Londynu z czasów rzymskich, ale dziś trudno stwierdzić, gdzie dokładnie się znajdowały. Wiemy też, że zanim Walbrook ukryto i ujarzmiono, miał on bardzo silny nurt. Podczas budowy nowego kanału ściekowego w pierwszej połowie XIX wieku odkryto w rzece ogromną ilość ludzkich czaszek. Trudno stwierdzić ich pochodzenie, ale wiele świadczy o tym, że mogą one pochodzić jeszcze z czasów celtyckich i być związane z kultem głowy. Celtowie po wygranej bitwie odcinali głowy swoich wrogów. Głowy tych najznamienitszych przechowywali z wielką pieczołowitością. Tych mniej usytuowanych w hierarchii składali w ofierze Toutatisowi. W XVI wieku rzekę Walbrook zabudowano i ukryto pod ulicami i budynkami miejskimi. Dziś płynie m.in. pod głównym bankiem angielskim. Walbrook wpada do Tamizy poniżej College Street, a jej wyobrażenie w postaci pięknej, żywej rzeźby możecie oglądać przy stacji Cannon Street.